Studio Dziennik, program portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dzień dobry, ja nazywam się Bartek Paulus, a dziś naszym gościem jest aspirant sztabowy Szymon Szczepaniak, Komenda Powiatowa Policji w Świdnicy, zastępca naczelnika Wydziału Ruchu Drogowego. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, kłaniam się słuchaczom na gościnnej wałbrzyskiej ziemi
I widzom. Dziś będziemy rozmawiać o zmianach, zmianach w przepisach ruchu drogowego, zmianach przede wszystkim wyższych karach, z którymi muszą się liczyć kierowcy, którzy nie stosują się do tych przepisów.
i widzom.
No właśnie, ostatnie dni, głośna dyskusja, dużo informacji, nowy taryfikator, nowe kwoty mandatów, przede wszystkim wyższe. Te mandaty są już teraz, są wyższe, prawda?
Tak, tak jak powiedział pan redaktor, w następstwie zmian, które właściwie mają już swoją genezę od zeszłego roku, a pierwszego stycznia bieżącego roku weszliśmy w nowy taryfikator, czyli w to rozporządzenie w sprawie wysokości grzywien nakładanych w formie mandatu. Kierowcy, którzy naruszyli przepisy, spotkali się z dużo wyższymi grzywnami niż było to wcześniej. I w chwili obecnej, siedemnastego września, czyli kilka dni wcześniej niż się spotykamy, wszedł kolejny akt prawny, który zwiększył zakres punktów karnych przypisanych za poszczególne wykroczenia.
Jak to wygląda właśnie kwestia punktów karnych teraz za te wykroczenia? Gdzie one, gdzie tych punktów dostaniemy po prostu więcej, łamiąc przepisy ruchu drogowego?
Dostaną ci kierowcy, którzy naruszą przepisy ruchu drogowego za najpoważniejsze wykroczenia. Intencją ustawodawcy było to, by taryfikator zawęzić do tych najpoważniejszych wykroczeń, które powodowały zagrożenie bezpieczeństwa w ruchu drogowym i za te konkretne wykroczenia zwiększyć właśnie normy punktowe, tak by po prostu przestrzec tych, którzy nie stosują się do przepisów, że kolejne wykroczenie może spowodować zabranie mu uprawnień.
Do tej pory jaka była taka właśnie ta maksymalna ilość punktów?
Do tej pory kierowca, który naruszył przepisy prawa o ruchu drogowym, mógł się liczyć z maksymalnym dziesięciopunktowym, dziesięciopunktową taką karencją. W chwili obecnej ten zakres został zwiększony do piętnastu punktów za pojedyncze wykroczenie lub przestępstwo drogowe.
A jakie to są wykroczenia, takie te najpopularniejsze, które do, których dopuszczają się kierowcy, prawda?
Grzechy polskich kierowców, i tutaj od razu zrobię zastrzeżenie, że naprawdę mówimy o wąskiej liczbie naszych kierowców. Na trzydzieści cztery miliony zarejestrowanych pojazdów w Polsce i naprawdę bardzo dużo, wielomilionową rzeszę uczestników ruchu drogowego, nieliczni, naprawdę nieliczni powodują te wykroczenia, które no, zwykłym ludziom jeżą włos na głowie, a nas wzbudzają do alarmowego stanu. I te najpoważniejsze wykroczenia drogowe to przede wszystkim wszelkie zagrożenia bezpieczeństwa skutkujące kolizją, czyli zderzeniem, ale przede wszystkim zwracamy uwagę tutaj na niechronionych uczestników ruchu drogowego, czyli wykroczenia, które powodują zagrożenie bezpieczeństwa wobec pieszych, czyli nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu, nie ustąpienie osobie niepełnosprawnej pierwszeństwa, nie zatrzymanie pojazdu przed taką osobą, gdy przekracza ona jezdnię, wyprzedzanie w rejonie przejścia dla pieszych. Bardzo popularne i niestety niezwykle niebezpieczne omijanie pojazdu, który zatrzymał się w celu ustąpienia pierwszeństwa pieszemu. Te wykroczenia będą skutkowały piętnastoma punktami karnymi przy zachowanym pułapie maksymalnie dwudziestu czterech punktów karnych. Czyli dwa takie wykroczenia przekraczają limit.
Czyli, ale można powiedzieć, że to są wykroczenia, które kierowcy czasami mówią niechcący, nie zauważyłem, zamyśliłem się, prawda?
Tak, wykroczenia zgodnie z przepisami możemy popełnić zarówno umyślnie, jak i nieumyślnie. Zdarza się ta nieumyślność, natomiast kierowcy to ta grupa ludzi, w których my zawsze znajdujemy największe wsparcie. To są osoby wykwalifikowane, wykształcone w zakresie użytkowania pojazdów, mające największą świadomość i wiedzę w zakresie prawa o ruchu drogowym. Dlatego w nich znajdując wsparcie, również musimy od nich wymagać najwięcej. Niestety nie ma wytłumaczenia, że zagapiłem się w rejonie przejścia dla pieszych, przez przypadek wyprzedziłem pojazd na przejściu dla pieszych albo ominąłem taki, który chciał udzielić pierwszeństwa pieszemu. To nie przejdzie.
Panie naczelniku, od soboty nowość, recydywa tak zwana właśnie w ruchu drogowym. Na czym ona polega? O co chodzi? Bo wielu kierowców nie do końca rozumie jak gdyby te przepisy, które się zmieniły.
Tak, w artykule trzydziestym ósmym w ustępie, w paragrafie drugim Kodeksu Wykroczeń wprowadzono zamknięty katalog siedmiu wykroczeń, wśród których właśnie są te najpoważniejsze, gdzie jeżeli popełnimy dane wykroczenie, ono rozpoczyna okres dwuletniego biegu, że jeżeli popełnimy to wykroczenie raz jeszcze w tym okresie dwuletnim, kara będzie zdublowana, ale mówimy o karze grzywny. Punkty zostają te same, natomiast kara grzywny zostanie zdublowana. Dla przykładu, tak, żeby zobrazować, jedno z najpoważniejszych wykroczeń skutkujące, jeżeli już to tragicznymi konsekwencjami, czyli na przykład objeżdżanie <clears throat> zamkniętych zapór lub półzapór na przejeździe kolejowym.
Możemy podać na przykładzie?
Jeżeli takie wykroczenie popełni kierowca pierwszy raz i na szczęście nie zderzy się z nadjeżdżającym pociągiem, bo to też trzeba brać pod uwagę, że te konsekwencje mogą być bardziej tragiczne od finansowych, to otrzyma mandat w kwocie dwa tysiące złotych.
I od tego momentu biegnie o i piętnaście punktów karnych.
I piętnaście punktów karnych.
Jeżeli biegnie okres dwóch lat od tego momentu, to w tym okresie, jeżeli kierowca jeszcze raz popełni takie samo wykroczenie, to wtedy kara nie będzie dwa, tylko cztery tysiące dla tego konkretnego kierowcy. Czyli dwukrotne złamanie przepisów świadczy o tym, że po prostu gdzieś ta świadomość nasza przepisów jest niewielka, no i należy ją po prostu wygenerować poprzez, no jakby nie mówić, kary.
To samo dotyczy się przekraczania dopuszczalnej prędkości, prawda?
Tak, przy czym to przekroczenie prędkości ustawodawca e, zrobił na zasadzie granicy, czyli e, podwójne kary będą dotyczyły tych, którzy przekroczą prędkość o więcej niż trzydzieści jeden kilometrów na godzinę. Czyli założyliśmy, że po prostu przekroczenia prędkości, o ile nie powinny się zdarzać, to jednak się zdarzają. Natomiast te powyżej trzydziestu jeden kilometrów więcej niż jest dozwolony limit, są już wtedy dublowane.
Powyżej trzydziestu jeden kilometrów to ten najniższy mandat, to jaka to jest kwota?
To jest osiemset złotych. Przy...
I przy recydywie właśnie?
Będziemy dublować wtedy, że będzie to tysiąc sześćset. Najpoważniejsze przekroczenie prędkości o więcej niż siedemdziesiąt kilometrów na godzinę to mandat pierwszy dwa i pół tysiąca złotych, że wszyscy jesteśmy z matematyki dobrzy, razy dwa wychodzi nam pięć tysięcy, jeżeli popełni drugi raz takie samo wykroczenie.
Czyli łącznie można w ciągu dwóch lat zapłacić siedem i pół tysiąca mandatów i zdobyć trzydzieści punktów karnych w tym takim przypadku.
Aż bym tak nie chciał wybiegać w matematyczne wyliczenia, ale można naprawdę uzyskać dużo, przy czym życzę wszystkim, żeby nie uzyskali żadnego z tych pułapów i bezpiecznie, zgodnie z przepisami, dalej podążali naszymi drogami.
Pytam o te punkty karne, dlatego że zmieniły się też przepisy dotyczące okresu posiadania, że tak powiem, przez kierowcę tych punktów karnych. Do tej pory one, mówiąc wprost, po roku się resetowały. Teraz już tak nie będzie.
Tak, ustawodawca zwiększył ten okres do dwóch lat, czyli zamiast jednego roku, gdzie te punkty się automatycznie kasowały, teraz one się skasują również automatycznie, ale tak jak pan powiedział redaktor, po dwudziestu czterech miesiącach.
I co ważne, nie są naliczane od momentu otrzymania mandatu też.
Tutaj jest specjalny zapis, który spowodował, że one biegną od momentu naliczenia, od momentu uprawomocnienia się kary, czyli na przykład w momencie przyjęcia mandatu, natomiast okres sam dwóch lat został wydłużony o ten czas, w którym ukarana osoba opłaci grzywnę. Czyli samo opłacenie grzywny startuje okres dwuletni i to jest również jakaś represja, która ma zwiększyć odpowiedzialność tych, którzy łamią przepisy.
Granica powtórnego egzaminu, w którym miejscu jest dzisiaj? Czyli ta maksymalna liczba punktów.
Dzisiaj jest tak, no maksymalnie ona pozostała na tym samym poziomie dla osób, które mają już dłużej niż dwa lata uprawnienia. To jest cały czas dwadzieścia cztery punkty. Może warto dodać, że Nie ma tego zapisu, który do tej pory pozwalał kierowcom w ramach kursów reedukacyjnych odjąć sobie punkty. Było to nie więcej niż dwa razy w ciągu roku, czyli raz na pół roku, sześć punktów, czyli kierowca, który naruszał przepisy i uzyskiwał punkty karne, mógł zdjąć sobie jakby w roku dwanaście punktów. W chwili obecnej tych kursów reedukacyjnych nie ma i już nie spodziewamy się, że będą.
Czyli po zdobyciu dwudziestu czterech punktów z automatu jesteśmy kierowani na
dwudziesty piąty punkt spowoduje, że starosta, jako dysponent naszych uprawnień, które je wydaje, skieruje nas na egzamin kwalifikacyjny, sprawdzenie kwalifikacji.
nieco bardziej rygorystyczne te przepisy są względem młodych kierowców, prawda?
Tak, ta grupa młodych kierowców, z reguły powiązana również z młodym wiekiem, czyli młodych ludzi, to grupa, którą no niestety musimy zainwestować ten rodzaj represji, który spowoduje, że oni naprawdę zaczną uzyskiwać świadomość bezpieczeństwa w ruchu drogowym. W chwili obecnej, jeżeli kierowca mający uprawnienia do jednego roku uzyska więcej niż dwadzieścia punktów, on nie będzie kierowany na egzamin kwalifikacyjny, na sprawdzenie kwalifikacji, on będzie miał uprawnienia cofnięte, czyli będzie musiał od nowa przejść cały proces uzyskiwania uprawnień. Ta sama sytuacja dotyczy, jeżeli w ciągu dwóch lat popełni dwa wykroczenia skutkujące zagrożeniem bezpieczeństwa w ruchu drogowym lub przekroczy prędkość o więcej niż trzydzieści jeden kilometrów. To są trzy takie wykroczenia w ciągu dwóch lat i również zostanie mu to uprawnienie zabrane.
Generalnie chodzi o to, żeby na polskich drogach było bezpiecznie i widzi pan w tych pierwszych dniach większe zdyscyplinowanie kierowców, jeżeli chodzi właśnie o prędkość, o wszystkie przepisy ruchu drogowego.
To znaczy tutaj bym powiedział tak, że poprawa bezpieczeństwa w ruchu drogowym to odpowiedzialność wszystkich. Na pewno służby, które są do tego powołane przez państwo, mają wpisane to w obowiązku. Natomiast ja już widzę od długiego czasu, że polscy kierowcy są kierowcami naprawdę bardzo dobrymi. I to mówię zarówno jak o umiejętnościach technicznych, jak i o świadomości prawnej. Niestety niektóre te najbardziej niebezpieczne zachowania są przypisane do tej wąskiej grupy, o której mówiłem, i na niej zależy nam, żeby oni, ci ludzie również zrozumieli, nawet poprzez formę kary, że nie warto ryzykować. Jest lepiej, jest bezpieczniej. Z roku na rok mamy coraz mniej zdarzeń drogowych, mamy coraz mniej zdarzeń o najbardziej tragicznych konsekwencjach. Co nie zmienia faktu, że w zeszłym roku w całej Polsce mieliśmy ponad dwadzieścia dwa tysiące wypadków, w których śmierć poniosło ponad dwa tysiące dwieście ludzi. No jest to cały czas liczba, która no nie pozwala nam się cieszyć z tego, że jest lepiej.
Panie naczelniku, jeszcze jedną rzecz bym zapytał. Kierowcy, którym prawo jazdy było zatrzymywane w ostatnich miesiącach, często, coraz częściej, często wsiadają, ponownie za kierownicę prowadzą.
Takie sytuacje, no to może zakończyć się, to, to nie jest już wykroczenie w pewnym momencie, prawda?
Utrata uprawnień w wyniku na przykład administracyjnego przekroczenia punktów karnych i ponowne kierowanie pojazdem wbrew tym przepisom, które wynikają z artykułu dziewięćdziesiąt cztery Kodeksu Wykroczeń, to jest wykroczenie, przy czym należy pamiętać, że również ustawodawca zmienił to i brak uprawnień w chwili obecnej jest obligatoryjnie kierowany przez nas jako wykroczenie do ukarania przez sąd i jest za każdym razem orzekany środek karny w postaci zakazu prowadzenia pojazdów. Czyli osoba, która zdecyduje się na kierowanie pomimo zatrzymanych, zawieszonych uprawnień, będzie musiała się liczyć z tym, że otrzyma zakaz prowadzenia pojazdów podobny do tego, którego był orzekany w przypadku osób, które kierowały w stanie nietrzeźwości lub popełniły przestępstwo drogowe, jak wypadek na przykład, albo kierowały pomimo cofnięcia uprawnień. Więc mamy poważne represje.
Ale zdarzają się także osoby, które mimo już takiego sądowego zakazu, prawda, też prowadzą.
Tak, no i takie osoby muszą się liczyć z pięcioletnim wyrokiem więzienia, bo artykuł dwieście czterdzieści cztery taką górną granicę przewiduje i tego nie życzę nikomu. Naprawdę życie zgodnie z przepisami, mimo że wydaje się trudne, ono skutkuje pozytywnymi aspektami dla naszego i cudzego życia. Dbajmy o swoje i cudze bezpieczeństwo.
Panie naczelniku, na zakończenie możemy przytoczyć ten taryfikator, który mówi o tym, ile dziś kosztuje, ile dzisiaj wynosi, nie kosztuje, ile dzisiaj wynosi mandat za przekroczenie prędkości z recydywą, czyli ile on będzie po tym podwyższeniu. Może to choć trochę uświadomi kierowcom, że naprawdę nie warto przekraczać prędkości i jeździć zgodnie z przepisami.
Tutaj e, mamy zwiększony znacząco pułap e, tych prędkości. E, w tej chwili mamy aż dziesięć różnych wskazań, e, jeżeli chodzi o niestosowanie się do ograniczeń m, wynikających ze znaków bądź administracyjnych. I te prędkości powyżej trzydziestu jeden kilometrów na godzinę to jest, tak jak mówiliśmy, kwota osiemset złotych. Następna kwota, którą
Przy recydywie, przepraszam, tysiąc sześćset.
tysiąc sześćset. Jeżeli kierowca zdecyduje się przekroczyć prędkość o powyżej czterdzieści jeden kilometrów na godzinę. Możemy to zobrazować, czyli jesteśmy w obszarze zabudowanym, ograniczenie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę przez całą dobę, również przypominam, nie ma już zmiany w godzinach nocnych. To jeżeli przekroczy o dziewięćdziesiąt jeden bądź więcej kilometrów do stu, wtedy otrzyma mandat tysiąc złotych. W przypadku recydywy wszystko mnożymy razy dwa. Powyżej pięćdziesięciu jeden, czyli jeżeli taki kierowca by się zdecydował jechać z prędkością powyżej stu jeden kilometrów na godzinę, to mandat w kwocie już tysiąc pięćset złotych i przypominam, że w tym przypadku traci uprawnienia na trzy miesiące. Przekroczenie powyżej pięćdziesięciu jeden kilometrów powoduje, e, zatrzymanie uprawnień na okres trzech miesięcy. I tak będziemy szli aż do wyższego pułapu, gdzie mamy sześćdziesiąt jeden do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, czyli cały czas jesteśmy w obszarze zabudowanym hipotetycznie. Prędkość na naszym liczniku nie daj Bóg, sto jedenaście kilometrów, dwa tysiące złotych. Powyżej siedemdziesięciu jeden, czyli już prędkość powyżej stu dwudziestu jeden kilometrów, wtedy mamy już dwa i pół tysiąca złotych mandatu.
Przy recydywie wtedy to już będzie pięć tysięcy złotych.
Wszystko razy dwa. Wszystko razy dwa i tak jak mówię, i punkty wtedy są odpowiednio naliczane, czyli ta najwyższa kara to jest piętnaście punktów. Gradacyjnie lecimy coraz niżej, czternaście, trzynaście, dziesięć. Także ja naprawdę za każdym razem, mając okazję za Państwa pośrednictwem e, zwracać się do słuchaczy, do po prostu naszych kierowców, e, uczestników ruchu drogowego, starajmy się po prostu bezpiecznie do celu dojechać za każdym razem. Nie zawsze pośpiech jest dobrym doradcą, nie zawsze służy temu, żebyśmy bezpiecznie dojechali. Niestety przez lata służby miałem okazję wielokrotnie spotkać się z sytuacjami tragicznymi, które tylko w genezie miały powód pośpiech. Warto zwolnić.
I tym apelem kończymy naszą rozmowę. Aspirant sztabowy Szymon Szczepaniak, Komenda Powiatowa Policji w Świdnicy, zastępca naczelnika Wydziału Ruchu Drogowego, był gościem programu Studio Dziennik, programu portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.